Lech UAM w sobotę pojechał do Konina, gdzie mierzył się z miejscową Górniczą. Zdecydowanymi faworytkami były piłkarki Alicji Zając, które są liderkami tabeli. Górnicza natomiast okupuje ostatnie miejsce. W pierwszej rundzie Lech wygrał 8-0. Tym razem wynik trochę skromniejszy.
Myślę, że możemy być zadowolone na pewno z tego, że wygrywamy kolejny mecz i umacniamy się na pozycji lidera. Co do samego meczu, <laughs> wiadomo, że były gdzieś tam pewne niedociągnięcia i sam wynik 5-0, co prawda słabszy niż w pierwszej rundzie, też ma tutaj coś do powiedzenia. Chcemy grać ofensywnie, na razie tych bramek nie strzelamy tyle, ile byśmy chciały, ale myślę, że to też kwestia czasu i dopracowania szczegółów.
Bramki dla Lecha zdobywały Dominika Drzewiecka, Dominika Kubka, Martyna Kowaczyk, Martyna Lechna i Zuzanna Sawicka. W trakcie przerwy zimowej zespół zmienił ustawienie na 3-5-2. Potrzeba zatem czasu, żeby piłkarki przyzwyczaiły się do nowej, ofensywnej taktyki.
Treningi cały czas, powiedzmy, są takie same, gdzieś tam cały czas pracujemy formacyjnie, czyli gdzieś tam ten atak pracuje sobie sama, my pracujemy nad obroną same. Teoretycznie można powiedzieć, że ta obrona jest lepsza, ale nie o to nam chodzi, chcemy jeszcze skutecznie grać w ataku, dlatego myślę, że teraz będziemy skupiać się głównie na tym ataku.
Treningowych jednostek przed następnym spotkaniem z pewnością nie zabraknie. Lechitki do grania wrócą dopiero za 3 tygodnie.